W naszym kraju marki materacowe może nie wzbudzają zainteresowania, nie są szeroko rozpoznawalnymi markami, atrybutami, przymiotami, jednakże to jest ewidentna amerykańska legenda. Ma bardzo wiele różnych kolekcji. W Polsce mamy wycinek tego, co jest w Stanach, jednakże cały czas te kolekcje są poszerzane. Natomiast w większości przypadków to są materace hybrydowe, czyli jest to połączenie sprężyn, które są na dole i pianek, które są na górze. Są tam włókna, są tam włókna naturalne, bawełna, wełna, są włókna syntetyczne, a włókna silikonowane, klimatyzujące. To wszystko, co ma nam pomagać w dobrym, higienicznym, zdrowym śnie. Zapewniać dobre podparcie kręgosłupa, ale też dobrą wentylację, tak żebyśmy się nie pocili podczas snu.
Powiedzmy w takim razie kilka zdań o najbardziej topowych materacach Serta w Polsce.
Kolekcja Perfect Sleeper to jest najstarsza kolekcja, tylko w najnowszej odsłonie. Model Cobalt Euro jest to jeden z najbardziej topowych i sztandarowych modeli, jeżeli chodzi o tą kolekcję. Ta kolekcja charakteryzuje się właśnie takimi kwiatami kobaltowymi, stąd jego nazwa Cobalt Euro. Nie bójmy się, uprzedzam, dla tych, którzy boją się kolorowych pokrowcy. Pod ochraniaczem prześcieradłem tego nie będzie już widać, ale jest to cecha odróżniająca. Materac hybrydowy, wygodny, wysoki i jest to materac średnio twardy i obecnie jest to jeden z bestsellerów. Brooklyn Bridge, budżetowa, ale jakże fajna, dynamiczna kolekcja dla nowożeńców, nastolatków, pełna życia, dynamiki.
Oj, to nie dla mnie. Ja ani nowożeńca, ani nastolatek, ale wygodny materac. Nie powiem, że nie, bo...
Bardzo wygodny, dynamiczny, odbojny, dwustronny. Każda strona ma troszkę inną twardość. V-Comfort.
No.
W tej półce to jest ewidentny, absolutny król sprzedaży. Materac z diamentową sprężyną, a typowo amerykańska budowa materaca topem, pillow top, czyli poduszkowy topper, średnio twardy, wygodny, bardzo dobrze podpierający materac. 29 cm luksusu. Każdy amerykański materac charakteryzuje się tym, że jest bouncy, czyli odbojny, sprężysty.
A gdyby się położył ktoś, kto ma wagę większą ode mnie. Są tacy ludzie.
Serta się tego nie boi. Pamiętajmy, że amerykańskie materace, Serta w szczególności, są przeznaczone dla osób do 140 kg.
Służą.
Chciałbym pokazać Wam jeszcze jedną fantastyczną kolekcję Serty. To jest kolekcja iSeries, piankowy, fantastyczny materac z pianką Visco dla tych, którzy lubią, kochają, są zakochani w piance Visco, ale dodatkowo ma fajną cechę. Fantastyczny, wyjątkowy, unikalny pokrowiec. Pokrowiec z tkaniny Cool Fabric. To jest tkanina, która na czas zasypiania Da nam klimatyzację w łóżku.
Czuć, że chłodzi.
Chłodzi. Dokładnie tak chłodzi.
Czuć.
Są to włókna, które są puste w środku, zabierają nadmiar ciepła, tonizują, chłodzą. O to w tym wszystkim chodzi. Te materace, pierwsze dwa, Pure i Flow, możemy użytkować również na stelażach ruchomych. Mamy też oczywiście opcję hybryd.
Jeżeli planujecie zakup dobrego materaca, zapraszamy. Mamy wiele luksusowych i budżetowych produktów na ekspozycji w Galerii Szajnochy 2. Zapraszamy na pierwsze piętro lub na parter. Mamy dwa salony.